Z tych rzeczy organizacyjnych wczoraj dojechała do nas grupa, która nas reprezentowała w meczach reprezentacji młodzieżowej. Wiadomo, Daniel Ściślak jeszcze trenuje indywidualnie, natomiast Jady Gryszkiewicz i Przemek Wiśniewski już byli w treningu, to cieszy. Z zdrowotnych rzeczy również wczoraj pierwszy raz trenował Kamil Zapolnik. Bauza jeszcze czekamy, aż wróci do zajęć, natomiast też patrzymy optymistycznie. Jest to ciężki uraz do wyleczenia, ale widać, że krok po kroku zawodnik powinien w przyszłym tygodniu, mamy nadzieję, wrócić przynajmniej do takich treningów, może jeszcze nie z zespołem, ale do zajęć, które pozwolą mu w perspektywie tygodnia, dwóch wrócić do pełnych obciążeń treningowych.
Dziękuję trenerze. Bardzo proszę o zadawanie pytań.
Panie trenerze, Michał Zichlarz, dzień dobry. Proszę powiedzieć, Kamil Zapolnik wrócił do zajęć, ale to znaczy, że jeszcze raczej nie będzie go pan brał pod uwagę przy tym niedzielnym meczu ze Śląskiem.
Brał udział wczoraj w całych zajęciach, wytrzymał od deski do deski, to cieszy, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby nie było go, żeby nie był przewidywany do meczu ze Śląskiem Wrocław, więc mamy jeszcze treningi, które nas przygotowują do tego spotkania i decyzję podejmiemy w sobotę.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania?
Paweł Czado, panie trenerze, coś o rywalu może pan powiedzieć?
No na pewno widać, ja powiem inaczej, jak w poprzedniej rundzie graliśmy ze Śląskiem, to było widać, że to jest dobry zespół, nie wszystko zespołowi z Wrocławia wychodziło, ale to było widać, że to jest zespół z pomysłem, który ma jakiś pomysł na grę. Teraz widać, że nie tylko grają, ale i punktują. Ale to cieszy, bo wiemy, że dobry rywal powoduje, że nasze trybuny się zapełnią i czeka nas bardzo dobre widowisko. Natomiast my chcemy zagrać spotkanie na tle zespołu, który dzisiaj jest na czele naszej ekstraklasy, tym bardziej to jest takie na plus, to są wartości dodane, więc cieszymy się na te spotkanie i chcemy do niego przygotować się jak najlepiej.
Piotr Gilczy z Pawłem. W tych ostatnich przynajmniej dwóch meczach było tak, że to były trochę dwa różne górniki, ten z Koroną i Farce i po wyniku i być może też po grze. Jaki będzie ten górnik teraz za 2 dni?
Myślę, że taki, który będzie dostarczał radości, to do czego dążymy, czyli celem głównym naszym jest oczywiście zdobywać punkty, to zdajemy sobie sprawę. Natomiast chcemy też grać do przodu, chcemy stwarzać sytuacje, chcemy być groźni pod bramką przeciwnika, a zarazem uniknąć tego, co było naszą bolączką na Arce, czyli dochodziliśmy do bramki Steinborsa, natomiast mieliśmy problem z zebraniem drugiej piłki, mieliśmy problem z utrzymaniem tej piłki na pozycji Arki. Tutaj pracujemy nad tym, żeby to lepiej wyglądało, żeby nie tylko być pod bramką Putnockiego, ale być tam dłuższy okres, że jak pierwsza akcja nie zakończy się pozytywnie, to dalej mamy kolejne szanse, a nie wracać pod naszą bramkę i bronić. I jest to taki element, nad którym dużo pracujemy. I mam nadzieję, że już w tym meczu kibice będą to widzieli, a to spowoduje, że tych sytuacji bramkowych, sytuacji, które będą nam dawały szansę na zdobycie bramki, będzie więcej.
Mam dwie rzeczy, czy nie wiem, była też praca nad poprawą gry obronnej, bo parę też takich było momentów, że takie podanie ręki rywalom było pod naszą bramką. I drugie pytanie od razu, czy była taka myśl, że szkoda, że Kurzawy jednak nie ma, nie będzie teraz.
Rafał bardzo chciał nas wzmocnić, natomiast to są rzeczy organizacyjne, które spowodowały, że Rafała nie ma, ale tutaj wszyscy wykonali naprawdę pracę, żeby Rafał znowu się przypomniał naszej publiczności. Natomiast na pewno jeżeli mecz się nie punktuje, to pierwsza myśl to jest praca w grze defensywnej, natomiast też często podkreślam i my raczej tak pracujemy na treningach, że bronimy wszyscy. To nie jest tak, że czwórka bądź jeszcze przed nimi dwójka defensywnych zawodników jest tylko odpowiedzialna za grę defensywną. Akcja zaczyna się gdzieś i właśnie to jest to, co prędzej powiedziałem. Chcemy zrobić wszystko, żeby nie tylko zbierać drugie piłki i grać ofensywnie, ale również żeby to spowodować, żeby tych sytuacji pod naszą bramką było jak najmniej. Patrząc na grę przeciwnika, wiemy, że ta gra defensywna będzie bardzo ważna. Natomiast tak jak mówię, to jak zagramy jako zespół w grze defensywnej, tak to będzie, taki będzie obraz całego meczu, więc to jest też na pewno jeden z rzeczy, nad którymi pracujemy.
Dziękuję.
Panie trenerze, jeszcze pytanie o skład. Ile znaków zapytania? I chciałem też zapytać o dyspozycję Igora Angulo. Gdzieś tam różne głosy dobiegają, że w słabej formie. Jak trener, obserwując go na co dzień na zajęciach, to ocenia?
Na pewno patrząc na Igora, nie chodzi o to, rozumiem, takie jest pytanie, panie Michale, że nie zdobywa tyle bramek, ile byśmy chcieli, tak? Natomiast patrząc na analogiczny okres, to bardzo podobnie wygląda. Tutaj nie szukałbym jakichś niespodzianek. Igor gra tak jak zespół. Jeżeli będziemy mu dostarczali piłki, jeżeli będzie miał sytuację, na pewno Igor będzie groźny. To jest bardzo ważna część naszego zespołu i to nie tylko o to, o co pan pyta, o same zdobywanie, finalizowanie akcji, bo jak gdyby z tego jest rozliczany. Ale i to jest ważna część zespołu, jeśli chodzi o asysty, jeśli chodzi o pracę na boisku. Od niego zaczynamy grę defensywną i to jest niezmienne. I Igor robi wszystko, żeby, tak jak on to często podkreśla i to jest ważne, najważniejsze, żeby punktował zespół. I na pewno to jest niezmienne, a zacznie strzelać bramki w tych najważniejszych momentach, tak jak to było w poprzednim okresie i o tym jesteśmy przekonani i pewni, że jeszcze nie raz tutaj Igor pokaże swoje duże umiejętności.
Czy są jeszcze pytania?
To jeszcze może jedno ostatnie pytanie o Ściślaka. Niedawno chłopak gdzieś tam zaliczał parę minut, teraz gra w podstawowym składzie w młodzieżowej reprezentacji Polski. Jak trener go ocenia? To właśnie takie pytanie.
Trzech naszych zawodników pojechało do reprezentacji, w podstawowym składzie wyszedł Daniel, tak. Natomiast cieszy to, bo Adi Griszkiewicz już w tamtym roku był powoływany, ale zarówno Przemek, jak i Daniel to były ich debiuty i to tylko pokazuje, że Górnik dzisiaj jest dobrym miejscem dla młodych chłopaków i warto tu przychodzić, warto trenować, bo przykład Szymona Żurkowskiego to cały czas podkreślamy, ale już teraz ten aktualny przykład Daniela pokazuje, że naprawdę wiele można osiągnąć, jeżeli się chce. Oczywiście sam klub daje szansę, ale to piłkarz powoduje jego ambicje, jego zaangażowanie, jego rozwój powoduje, żeby się rozwijał, żeby był coraz to lepszy i stąd tego efekty zarówno gra w Ekstraklasie, jak i powoływania do reprezentacji. To ogromnie cieszy i to daje nam wszystkim taki dodatkowy bodziec i cieszymy się z tego niezmiernie.
Panie trenerze, a co pana ujęło w jego grze na tyle, że jest coraz ważniejszą postacią w pańskim zespole?
Jeszcze dużo pracy przed nim, to też musimy sobie zdawać sprawę, to są początki, to przyjdą momenty, tak jak obserwowaliśmy poprzednich zawodników, bo to zdajemy sobie sprawę, przyjdą momenty ciężkie, dlatego ważne jest dla nas, żeby była rywalizacja na tej pozycji. Dzisiaj mówimy o Ściślaku, ale Ściślak tak naprawdę To też jest wzajemna rywalizacja na treningu z Manechem. Oni gdzieś tam muszą wzajemnie z sobą rywalizować i muszą robić postęp, chcąc nie chcąc, żeby grać, żeby jeden z nich występował dzisiaj w pierwszym składzie. Rocznikami też są bardzo podobni, ten jest 2000, ten jest 9-8, więc widzimy to co też podkreślaliśmy, wzajemna rywalizacja na treningu, ale taka fair, na zasadach twarda, ale fair play powoduje, że dzisiaj mówimy o tych zawodnikach. Ale to jest jedyna droga, bo zdajemy sobie sprawę, że młody organizm będzie kiedyś miał jakiś dołek i ważne jest, żeby mieć kolejnego zawodnika, który w tym danym momencie wejdzie w jego miejsce i zastąpi go, bo pamiętamy rozwój Szymona chociażby, tak? To też były fragmenty bardzo dobrej gry, ale później potrzebował czasu i żeby znowu zrobić krok do przodu. I tu podobnie prowadzimy tych zawodników i oczywiście cieszy to tak dynamiczny rozwój, bo to jest dynamiczny rozwój, ale też z drugiej strony zdajemy sobie sprawę, że dużo pracy jest przed nimi i przed nami.